Cześć zakładnicy, witamy Was na czwartkowym treningu. Mamy dużo do zrobienia, więc nie zwlekamy. Ja dzisiaj pokażę, Maciej będzie opisywał.
Cześć, zaczynamy od rozgrzewki. Tutaj 7 minut pracy. Zaczynamy od 10 skłonów z odłożeniem rąk na ziemię. Wykonujecie skłon, odkładacie całe dłonie na ziemię, mocny wyprost z dopięciem pośladka. Im mniej kolan z każdym powtórzeniem, tym lepiej. Czyli przy okazji naciągamy tylną taśmę. Po 10 skłonach 10 unoszeń ramion z taśmą. Bierzecie taśmę, zakładacie ją na nadgarstki i unosicie ramiona od biodra na samą górę nad głowę. Taśma cały czas rozciągnięta. W górze zaznaczcie pozycję. Pokażcie ucho tak jak Tomasz. Brzuch wciągnięty, klatka wypięta. 10 powtórzeń. Następnie po 5 wykroków ze skrętem, czyli mamy do wykonania 10 powtórzeń. Zacznijmy najpierw prawa strona, wykrok, mocny skręt w prawą stronę. Powrót i lewa strona. I skręt analogicznie w drugą stronę. Łącznie 10 takich powtórzeń. 5 prawa, 5 lewa, wykrok z mocnym skrętem, spojrzeniem do tyłu. Na koniec zakroki, ale tym razem z odchyleniem, czyli idziemy za krok do tyłu, mocne odchylenie, spójrzcie w sufit, maksymalnie wyciągnijcie się do tyłu. Powrót, to samo, druga strona. Tutaj również do wykonania 10 powtórzeń, 5 na prawą, 5 na lewą stronę. Zestaw tych ćwiczeń wykonujecie przez 7 minut w kółko, czyli mamy skłony, mamy unoszenia z taśmą, mamy wykroki, mamy zakroki. Po 7 minutach dorzucacie jeszcze rotację w pozycji jaszczurki, 10 na prawą, 10 na lewą stronę, czyli mocny wypad prawą nogą do przodu, lewe kolano jest nad ziemią uniesione. Pracujemy prawą ręką, mocno wchodząc głęboko pod lewą pachę i otwierając klatkę z wydechem, patrząc za dłonią. Zróbcie 10 spokojnych powtórzeń, szukając maksymalnych zakresów w dole i w górze. Następnie zmieniamy nogę, zmieniamy rękę i wykonujemy też 10 powtórzeń na drugą stronę. Nie spieszcie się, mocno rozciągnijcie i otwórzcie klatkę piersiową. Później czeka na Was wzmacnianie. Tutaj 3 rundy. Zaczynamy od podporu jednorącz. Pamiętajcie, zawsze złapcie najpierw podpór na obu rękach, mocno zepnijcie brzuch, napnijcie pośladki, dopiero odłóżcie jedną rękę, odkładając ją na przeciwległy bark Lekko kontrując biodro, czyli jeżeli odłożyliście lewą rękę, lewa część biodra musi obniżyć się, żebyście nie przechylali całości na prawą stronę. Po 20 sekundach zmiana ręki i wykonujemy to ćwiczenie na drugą stronę. Im nogi szerzej, tym będzie łatwiej, im nogi węziej, tym będzie zdecydowanie trudniej. Pamiętajcie, żeby pozycja całego ciała po odłożeniu ręki nie zmieniała się. Jeżeli 20 sekund będzie dla Was za dużo, wytrzymajcie tyle, ile możecie, na przykład 10 lub 15 i do końca czasu trzymajcie podpór na obu dłoniach. Starajcie się nie robić przerwy między jedną a drugą stroną, czyli 40 sekund non-stop, bez przerwy. Następnie brzuszki z talerzem. Tutaj brzuszki chcielibyśmy mocno siłowo, czyli nie zarzucamy talerza za głowę, cały czas jest nad głową, stopy na ziemi. Mocno wychodzimy do góry, talerz bezpośrednio nad głową, zaznaczcie pozycję i dopiero powoli odłóżcie cały tułów. Zobaczcie, łokcie Tomasza są cały czas wyprostowane, właśnie o to nam chodzi. Głównie pracuje tutaj prosty brzucha, nie chcemy korzystać z energii, którą dałoby się wygenerować, zarzucając talerz za głowę. Tutaj przede wszystkim męczymy brzuch. Na koniec mostki na jednej nodze. Zostajemy w pozycji, jedna noga zgięta, druga noga wyprostowana, ręce wycelowane w sufit i wykonujemy unoszenia biodra przez 20 sekund, pracując góra, dół. Przytrzymajcie chwilę w górze, zepnijcie pośladki, wciągnijcie brzuch i wolno odłóżcie biodra. 20 sekund prawa, 20 sekund lewa strona. Stopa cały czas na tej samej wysokości, a ręce wycelowane w sufit. Po mostkach wracamy znowu do podporu. 3 rundy na Was czekają. Jeżeli będzie potrzebna przerwa, zróbcie sobie takową na chwilę po całej rundzie. Starajcie się nie robić przerwy między ćwiczeniami. Później trening. Tutaj mamy właściwie dwie części. Pierwsza potrwa 12 minut i składa się z 3 ćwiczeń. Zaczynamy od wymachów kettlem. Fajnie, żebyście przed treningiem zrobili kilka powtórzeń, nawet na lżejszym ciężarze, zazwyczaj u Was to jest hantel, żeby rozgrzać jeszcze to biodro, dopiąć mocno pośladek. Możecie wykonać kilka powtórzeń w ogóle bez ciężaru, skłony, tak żebyście czuli się naprawdę mocno rozgrzani. W treningu 12 wymachów kettlem do wysokości klatki piersiowej. Zacznijcie od fajnej pozycji. Bardzo mocne biodro, głowa pracuje przedłużeniem kręgosłupa, czyli w dole patrzycie w dół, a w górze przed siebie.
Z racji, że trening wykonujecie w domu, po 12 powtórzeniach bardzo delikatnie odkładacie ketla z miejsca, z którego wzięliście, korzystając tutaj ze skłonu i z przysiadu. Następnie 10 przysiadów kozackich, po 5 na stronę. Bierzemy bardzo szeroki rozkrok, przechodzimy z jednej strony, zginając kolano, złapcie pozycję pionową, dopiero przejdźcie do drugiej. Zwróćcie uwagę, obie stopy cały czas spoczywają mocno wciśnięte w ziemię, kolano wyprostowane w przeciwległej nodze, ręce pomagają utrzymać ciężar. Pierwsza runda na pewno bez ciężaru. Jeżeli okaże się zbyt lekko, możecie dociążyć całe ćwiczenie, korzystając z talerza, hantla lub ketla, w zależności od tego, ile będziecie mieli siły. 10 powtórzeń, 5 prawa, 5 lewa. Za każdym razem zaznaczcie pozycję wyprostowaną. Na koniec 8 pompek. Standardowych 8 pompek. Zejdźcie w dół i wróćcie dynamicznie do góry. W dół wolniej, mocniej do góry. 8 powtórzeń i tutaj standardowo albo pompka na stopach, albo pompka na kolanach, albo pompka negatywna, czyli koncentrujemy swoją uwagę tylko i wyłącznie na zejściu w dół, a wracamy do góry w taki sposób, jaki nam umożliwia nasza siła, czyli korzystając z kolan i biodra. Całość powtarzamy przez 12 minut. Mamy wymachy, mamy przysiady kozackie, mamy pompki. Po 12 minutach zróbcie sobie chwilkę przerwy i potrzebować będziemy ciężkiego ketla. Waszym zadaniem na koniec jest utrzymanie ketla jednorącz przez 2,5 minuty na stronę. Zaczynamy, tak jak Tomasz, na przykład od prawej strony, całe ciało mocno spięte, brzuch wciągnięty, ketel minimalnie odsunięty od biodra, nie dotyka nogi. Druga ręka zaciśnięta w pięść, tak żeby napiąć maksymalnie cały obwód. Staracie się wytrzymać w tej pozycji 2,5 minuty. Jeżeli to się nie uda, oczywiście możecie odłożyć tego ketla, ale przy każdym odłożeniu czeka na Was do zrobienia 3 burpee. Łącznie musicie uzbierać 2,5 minuty trzymania ketla. Każde odłożenie to 3 burpee. Później to samo wykonujemy na drugą stronę, czyli w lewej ręce też musicie utrzymać ketla przez 2,5 minuty. Każde odłożenie tutaj również to nagroda w postaci 3 burpeesów. Łącznie 5 minut trzymania ketla i waszym zadaniem jest jak najmniej zrobić burpeesów.
Powodzenia z treningiem, szykuje się bardzo ciekawy trening. No i co, dajcie znać, czy robicie z nami treningi, jak częstotliwość, <clears throat> ewentualnie dajcie <clears throat> też jakieś zdjęcie, jakiś dłuższy feedback, czekamy na to. Do zobaczenia, hej!